Niepokoją te domniemane nieprawidłowości. Dużo tych domniemanych nieprawidłowości, jeśli chodzi o liczenie głosów.
Zawsze nieprawidłowości w procesie wyborczym niepokoją, natomiast nie sądzę,
No jest 56 tysięcy protestów wyborczych wpłynęło do Sądu Najwyższego.
z czego ileś chyba posiada PESEL Romana Giertycha. Ale abstrahując, zawsze takie nieprawidłowości, panie redaktor, niepokoją, natomiast nie spodziewam się, by były te nieprawidłowości w tak dużej skali, by mogły zmienić czy odwrócić wynik wyborów prezydenckich. Moim zdaniem Karol Nawrocki został wybrany prezydentem Rzeczpospolitej. No i też pewna dojrzałość polityczna wymagałaby jednak, żeby z tym wynikiem się pogodzić, niezależnie od tego, czy to był nasz kandydat, czy nie. Tak zadecydowali wyborcy w drugiej turze.
No ale część obywateli ma mnóstwo wątpliwości w tej sprawie i uważają, że na przykład ponownie należałoby przeliczyć wszystkie głosy.
No, tylko pani redaktor, jak mielibyśmy przeliczyć wszystkie głosy, skoro nawet nie wiemy, gdzie te głosy są, jak one są przechowywane, kto je kontroluje? Wyobraża sobie pani teraz taki rzetelny proces liczenia głosów, jeżeli my nie wiemy, co się z tymi głosami dzieje?
To jest 7 śledztw już.